Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to Święty Mikołaj. Franiu, ależ tu widoki! Witam cię i wracam już do domu coś ugotować. A to mój pomocnik, Pan Kracy. Do nogi, pan choć Chodź, przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Franiu, zaraz coś upichcimy. Masełko? Co my to jeszcze mamy? Lala, lala. Hmm. Ach, ty, Elfie, łakam oh. a, a co to? A, nowy numer wieści Mikołajowych. Franiu? O, a co to? Cały artykuł o tobie w naszej gazecie, a twoje zdjęcie na pierwszej stronie niesamowite. Zobaczmy, co o tobie piszą. Ach, tak. Wiem, że chodzisz do przedszkola. A tutaj twoje zdjęcie. Hmm, co ja tu widzę? Uu, piękny uśmiech! <grytanie> Brawo! Napisali też, że podobno czasami nie sprzątasz zabawek. Czy to prawda? Poprawisz się? Na pewno. A ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę. y dos robots <coughs> Co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś o Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających ciebie bliskich. Poznajesz, mama i tata oraz kolega. Och, jak oni Cię kochają. Pamiętaj, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochasz. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na Twój temat. Wezmę tylko moje kakao i idziemy. Zaraz, zaraz, gdzieś tu była księga o naszym gościu. Gdzie? O! Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. <laughs> Ale o tym może innym razem. Franiu, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy twoją. Zerknijmy, co my tu o tobie mamy. Franiu masz już sześć lat. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym cię pochwalić za samodzielność w ubieraniu. Wiem też, że masz w domu kotka. Widzę jeszcze takie specjalne zalecenie dla ciebie. Nie bój się próbować nowych rzeczy. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteś na mojej liście grzecznych dzieci. Jest zdjęcie, choć nie widzę cię na liście grzecznych dzieci. Musisz zacząć bardziej się starać. Dasz sobie radę. O, to twój list do mnie. No, postaramy się coś z tym zrobić. Na pewno się ucieszysz. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napis. O, a co to za hm? Hmm. Czyżby to były moje pierniczki? Ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, nie, nie, nie. Aj, nie, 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 nie. To się porobiło. Nie wiem, co się będzie. Chyba jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej, zacznę rozłożyć prezenty. Tak. No dobrze, czas ruszać. O, Kochane Elwy, gotowe na podróż? A idealnie. A teraz uruchomimy moje sanie. No dobrze. To już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Kochane elfy, franiu? Nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem jak znikały ze stolika. Dobrze sprawdzę jeszcze, tylko gdzie mam lecieć z prezentami. No hmm, zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkasz, prawda? Teraz to już na pewno do ciebie trafię. Ruszajmy! Cała na przydą. Franiu? Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o twoim prezencie. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. A chyba wszystko. dobrze prezenty spakowane, ale coś bym przekoził, a? O, a co to? Pasażer na kapę? Ta jestem uratowany! Aha, bez it uh -huh. is the season to be jolly.